Remont w Miejskim Zespole Szkół Nr 1 w Bolesławcu trwał 10 miesięcy. Efekty bardzo dobrze widać, szkoła wygląda jak nowa.
W ramach tego remontu wymieniono w szkole oświetlenie, w całym budynku mamy nowe oświetlenie. Wymieniono podłogi na korytarzach i we wszystkich pomieszczeniach. Przebudowano piwnicę i parter. Na parterze mamy w tej chwili dwa pomieszczenia do nauki języków obcych. Mamy powiększoną świetlicę, powiększony gabinet pielęgniarki szkolnej, izbę tradycji, radiowęzeł.
Piwnice zupełnie zmieniły swój wygląd, mieszczą się tam wygodne szatnie dla uczniów, pomieszczenia gospodarcze i archiwum.
Można powiedzieć od dachu po piwnicę. Ze starej piwnicy zostały wykonane szatnie przestronne, duże. No, remont trwał od lutego, ze względu na to, że było to na ruchu, dzieci się uczyły w szkole. Także remontowaliśmy to piętrami po kolei, żeby nie być uciążliwym dla szkoły.
Przede wszystkim jest podziemie, czyli nowa szatnia. Przyjemniej w szkole? O wiele, naprawdę, bo to wszystko już było takie, no już takie zniszczone i teraz aż widać tą nowość, tak czuć, aż się lepiej tak czuję tutaj.
Generalnym remontem objęto również wyposażenie.
Wymieniliśmy również wyposażenie szkoły, zmieniliśmy na nowe te najstarsze meble, ławki, krzesełka, tablice. I dzisiaj uroczyste otwarcie po remoncie.
Naszym zadaniem jako gminy miejskiej jest przede wszystkim to, żeby wspierać, żeby tworzyć warunki, żeby umożliwiać, żeby te warunki przystawały do drugiej dekady XXI wieku.
I na miarę drugiej dekady XXI wieku Miejski Zespół Szkół Nr 1 wygląda. Generalny remont pochłonął 1 400 000 złotych. Pieniądze pochodziły z budżetu miasta.